Witajcie, zaczynamy pierwszą lekcję nauki języka hiszpańskiego. Buenos días. Dzień dobry. Buenas tardes. Dobry wieczór, do godziny 19. Buenas noches. Dobry wieczór, od godziny 19. Adiós. Do widzenia. Hasta luego. Do zobaczenia. Sí. Tak. No. Nie. Gracias. Dziękuję. De nada. Proszę, nie ma za co. De acuerdo. Dobrze, zgoda. Buenos días, ¿cómo estás? Dzień dobry, jak się masz? Buenos días, muy bien, gracias. Dzień dobry, dziękuję. Dobrze. Zadanie dla Ciebie. Powiedz po hiszpańsku następujące wyrażenia. Dzień dobry. Będzie po hiszpańsku Buenos días. Dobry wieczór. Do godziny 19. Będzie po hiszpańsku Buenas tardes. Dobry wieczór. Od godziny 19 to po hiszpańsku Buenas noches. Do widzenia po hiszpańsku Adiós. Do zobaczenia. Hasta luego. Dziękuję. Gracias. Proszę, nie ma za co. De nada. Dobrze, zgoda. De acuerdo. Dzień dobry, jak się masz? Buenos días, ¿cómo estás? Dzień dobry, dziękuję, dobrze. Buenos días, muy bien, gracias. Zapraszam gorąco do subskrypcji mojego kanału. Więcej wideo wkrótce.